Jeszcze w 1913 roku cesarz Wilhelm nakazał jednemu z najwybitniejszych chemików, Francowi Fischerowi, stworzyć płynne paliwo, żeby brak własnej ropy nie osłabił pozycji Niemiec podczas przyszłej wojny. W roku 1941 niemieckim uczonym udało się otrzymać paliwo wodorując węgiel. Jednak paliwo to okazało się 10 razy droższe od ropy, a jego jakość obniżała wydajność maszyn bojowych. Po wojnie próby stworzenia paliwa na bazie wody przerwano jako nieefektywne. W ciągu ostatnich 15 lat stworzeniem takiego paliwa zajmuje się badacz Jan Gohua. John, John Gohue, badacz Chiny. Zaraz zaprezentuję Państwu proces przygotowania emulgowanego paliwa, a także przedstawię jego dwie zalety. Pierwsza to zwiększenie energii, druga to zmniejszenie ilości spalin. Oto zwykłe paliwo samochodowe i woda o zmienionej strukturze. Jeśli chodzi o proporcje, to olej napędowy stanowi 79%, woda 20%. Emulgator 1%. To, co teraz wlałem, to woda. Jan pokazuje, że do paliwa dodaje właśnie wodę. Teraz dodam 1% emulgatora. Natychmiast powstaje emulgowany roztwór podobny do mleka. Emulgowane paliwo wlewamy do baku i jedziemy. Po pomiarach wiemy już, że moc wzrosła 5%, a oszczędność paliwa wyniosła ponad 20%. Rząd naszego państwa nadaje temu duże znaczenie. Myślę, że nie wszyscy chemicy o tym pamiętają. Ale jeśli wysuszymy benzynę, ona też zawiera pewną ilość wody. Jeśli usuniemy z niej całą tę wodę, ta benzyna nie będzie się palić. Wiedziano o tym już w XIX wieku. Do każdego spalania potrzebna jest pewna ilość wody. U legenda. istnieje stara perska legenda. Pewnego razu jeden mędrzec przepowiedział, że nadejdzie dzień, w którym zniknie cała woda świata, poza tą specjalnie przechowywaną. Na jej miejsce pojawi się inna woda, ale każdy, kto się jej napije, straci rozum. Tylko jeden człowiek uwierzył w przepowiednię i zaczął robić zapasy wody. Kiedy nastąpił ten dzień, Wyschły wszystkie studnie, a ten, który posłuchał mędrca, pił wodę ze swoich zapasów. Potem źródła i studnie znów napełniły się wodą. Spragnieni ludzie pili ją i wszyscy zwariowali. Ten, który posłuchał mędrca, nadal pił tylko swoją wodę i nie stracił rozumu. Został jedynym rozumnym wśród oszalałych, więc nazwano go szalonym. Wtedy wylał on swoje zapasy starej i prawdziwej wody, napił się nowej wody i stracił rozum. Szaleni uznali, że odzyskał on rozum. Mózg składa się głównie z wody. Częściowo dzięki wodzie i mobilności jej cząsteczek mózg może zapisywać informacje. Tak, w pewnym stopniu woda bierze udział w formowaniu wzorów informacji w mózgu. Jeśli chodzi o organy: serce, płuca, mięśnie czy mózg. To, to najważniejsze, co możemy zobaczyć za pomocą prostego eksperymentu, to obecność wody. Wszystko, co widzimy, jest wodą. Nasze głowy pełne są wody. Nie ma w nas nic specjalnego poza wodą. Wyobraźmy sobie, że tu mamy człowieka, a tu mamy wodę. A u nas woda. W tej wodzie zapisanych jest dużo różnych informacji i jeśli wprowadzimy tę wodę do ciała człowieka, ciało przyswoi te informacje i to może zmienić stan człowieka. Zobaczmy, jak woda o zmienionej strukturze działa na ludzką krew. Lekarz pobiera z palca próbkę krwi. Dzięki tej kropli za pomocą specjalnego mikroskopu możemy zobaczyć stan organizmu pacjentki. Bir Laperla, doktor medycyny immunolog Stany Zjednoczone. To są sklejone czerwone ciałka krwi. Utraciły one swój ładunek elektryczny, dlatego się skleiły w sposób, który nazywamy aglutynizacją. W tej części znajduje się duży skrzep. Związany jest on z chorobami serca, stawów i płuc. Lekarz daje pacjentce do wypicia trochę wody o zmienionej strukturze. Po 12 minutach znów pobiera krew i badają. Możemy zobaczyć, że komórki się ożywiły, stały się ruchliwe, odzyskały swój ładunek elektryczny i zaczęły się od siebie odpychać. To pozwala im przenosić tlen. Możemy też zobaczyć, że wewnątrz komórki tworzy się nowe jądro. To niesamowite, że wystarczy do tego zwykłe picie wody. Tradycyjna wschodnia medycyna od wielu wieków bazuje na wibracjach i brzmieniu środowiska wodnego organizmu. Wyznacznikiem prawidłowości tonu brzmienia jest puls. Może on być silny, słaby, zimny lub gorący. Biorąc to pod uwagę, doświadczony lekarz przeprowadza energetyczne skanowanie organizmu, stawia diagnozę i ustala leczenie. Otun Bolson, lekarz tybetański, nie leczymy wodą, ponieważ człowiek, jego ciało to woda. Człowiek czyta mantry, by naprawić złą wodę wewnątrz siebie. Jaki jest mechanizm tego ukrytego działania, nie wiadomo. We wszystkich światowych religiach, chrześcijaństwie, islamie i judaizmie przyjęta jest modlitwa przed posiłkiem lub święcenie pokarmów podczas większych religijnych świąt. Zastanawiam się po co. Skąd w tak różnych wyznaniach pojawiło się przekonanie, że tak trzeba? Dlaczego dla naszych przodków oczywiste było to, co nauka próbuje zrozumieć dopiero teraz? Okazuje się, że częstotliwość fal modlitwy każdego wyznania w każdym języku wynosi 8 Hz, dokładnie tyle, co częstotliwość fal pola magnetycznego Ziemi. Modlitwa formuje harmonijną strukturę w wodzie, która wchodzi w skład wszystkich pokarmów. Wiemy już, w jaki sposób z pojedynczych cząsteczek tworzą się klastery. Możemy wyciągnąć z tego czysto praktyczny wniosek. Siadajmy do stołu w dobrym nastroju, a już na pewno nie jedzmy z ludźmi agresywnymi, nieprzyjaźnie nastawionymi, to na pewno źle wpłynie na nasze zdrowie.